Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Dzisiaj oczywiście wracam do Was z kolejnymi motocyklowymi nowościami. No a za mną, no przed chwilą prezentowaliśmy Wam BMW 1200S. No i teraz lecimy o litra w dół, czyli mamy 250. Motocykl idealny dla tych, którzy właśnie zdali prawo jazdy. No być może kategorii A2, być może pełne A, ale no albo nie grzeszą wzrostem, albo po prostu chcieliby spróbować no, z czymś mniejszym, z czymś na początek, zobaczyć, no, sprawdzić swoje siły w motocyklu, który wagowo naprawdę jeszcze nie jest przesadzony. No a 30 koni mocy to już jest trochę lepiej niż 125. No i też to jest motocykl, na którym naprawdę na pewno da się dużo nauczyć. No ale też myślę, że znany ten motocykl też jest z tego, że tym motocyklem można fajnie pobawić na torze, więc jeżeli gdzieś tam też masz jakieś takie zalążki, żeby może jednak tego toru też spróbować, no to myślę, że na 250 dużo więcej się nauczysz niż na jakimś od razu rzędowym 600. Więc jeżeli szukasz fajnej Kawasaki 250, naprawdę fajnie zachowanej, też fajnie porobionej, bo myślę, że ten egzemplarz jest taki no, dość indywidualny, no to śmiało zostań ze mną do końca, ja już Ci zaprezentuję, co udało nam się dla Was przygotować. Zobaczcie sami. Kawasaki Ninja 250. I tak naprawdę motocykl, który no, w tym kadrze jest podobny do wszystkich Ninży, jakie znamy, bo naprawdę myślę, że one przez pryzmat jakby tych różnych pojemności, no jednak mają coś w sobie, mają ten taki gen wyścigowy. No i trzeba to przyznać, że tym bardziej no, w tej wersji kolorystycznej, gdzie naprawdę tu się dużo dzieje, jest dużo różnych kolorów, a zawsze takie no, mocne grafiki kojarzą się z motocyklami torowymi. No a trzeba przyznać, że jakby się pojechali na tor, no to Ninja 250 bądź Ninja 300, która gdzieś tam jest następcą tego motocykla, no to pojawia się bardzo często. Nie ukrywam, że sami w tym roku trochę po torze jeździliśmy, mieliśmy dwie sztuki takiej Ninja czarnej 250 i faktycznie tamtymi motocyklami sporo się nauczyliśmy i na pewno będziemy przygodę dalej kontynuować, więc na nowy sezon będziemy dalej te Ninja 250 użytkować. No ale tutaj mamy bardzo fajny egzemplarz, który raczej no, jest stricte przeznaczenia drogowego, no bo oczywiście motocykl w pełni wyposażony na drogę, więc nie trzeba na ten tor oczywiście nim jeździć, no bo też jest, myślę, że no, z drugiej strony można byłoby go szkoda na ten tor aż pchać, no bo myślę, że wygląda mega fajnie, mega estetycznie. Komplet owiewek, słuchajcie, chyba nowy, fajnie zachowany, do tego no, oryginalny zbiornik w zielonym kolorze, gdzieś tam z fabrycznymi jeszcze naklejkami, więc to jest rzecz, która się zachowała fabrycznie. Na wszystkie pozostałe elementy fajnie, fajnie wymienione, no bo też słuchajcie, motocykl, który ma 15 lat, jest cały plastikowy dookoła, jest do nauki, no podejrzewam, że różnie, różnie ten oryginalny komplet owiewek może wyglądać, tym bardziej no, obejrzyjcie sobie wszystkie ogłoszenia Ninja 250 w internecie, no podejrzewam, że 3/4 to są już takie troszeczkę zajechane egzemplarze, no ten naprawdę jest taki, że nawet jeżeli ktoś jest trochę pedantyczny, no to myślę, że obejdzie go dookoła i on po prostu no, nie może się nie podobać. Wszystkie te elementy bez żadnej skazy, bez żadnej rysy większej, bez żadnego pęknięcia, lampa tutaj, wszystko w tym motocyklu jest tak naprawdę zdrowe, ładne. Gdzieś tam, no naprawdę myślę, że fajny, świeży egzemplarz, tym bardziej, że zobaczcie, Jest parę takich fajnych smaczków, jak chociażby pokrywka na fotel pasażera. Myślę, że to nadaje takiej fajnej sportowego charakteru, ale oczywiście oryginalny fotel pasażera mamy, więc możecie sobie w każdej chwili tutaj tylko zdjąć tą przykrywkę i założyć fotel. Oryginalne sety pasażera są, więc możecie sobie takiego pasażera śmiało wozić, więc to jak najbardziej do tego motocykla jest. Akcesoryjna końcówka wydechowa, słuchajcie, z oryginalnym karbonem, z DB Killerem, czyli możecie sobie wyjąć tą wkładkę i wtedy będzie dużo głośniejszy, więc jest taka wkładka fajnie, że jest to załatwione. Dymiona tylna lampa, która myślę, że też tak nadaje troszeczkę takiego charakteru, fajnie to myślę, że wygląda. No do tego czarne sety, bo fabrycznie są takie srebrne, tutaj macie takie czarne z regulacją w ogóle, w którym miejscu chcecie mieć ten podnóżek. Regulowane klamki, czyli możecie sobie też dla tych, którzy mają krótsze palce u dłoni, więc nawet dla kobiet uważam, że fajnie, że taka regulacja jest, możecie sobie odsunąć albo przybliżyć do jakby stricte manetki, więc to też myślę, że spoko bajer. No i myślę, że to jest też motocykl, który jest bardzo fajnie przygotowany pod takim względem stricte technicznym. My dajemy na to książkę serwisową, będziemy mieli wpisany serwis, jaki my zrobiliśmy. Ale z ważnych informacji, słuchajcie, bardzo świeży komplet opon. Z przodu macie nówkę sztukę Michelina, 2023 rok, naprawdę opona jest nówka sztuka, prawie, nie wiem, czy kilkadziesiąt kilometrów na tym się zrobiło, więc z przodu opona rewelacyjna. Z tyłu 2022 rok chyba, ale też Michelin, też w bardzo ładnym stanie bieżnikowym, więc hen, hen daleko do jakiejś wymiany. Zestaw napędowy naciągnięty, nasmarowany, więc ok. Z tyłu, zobaczcie, nowe klocki, wymieniony płyn hamulcowy i z przodu, i z tyłu. Co fajne, zerknijmy do filtra powietrza, nówka sztuka filtr KN, więc też fajna, fajna robota. Taki filtr kosztuje w okolicach tam 3 stówek, więc fajnie, że ten filtr powietrza jest porobiony, więc macie gdzieś tam dłuższą żywotność, bo tego filtra się nie wymienia, tylko się go czyści, więc tutaj też dużo, dużo myślę, że zaleta. Silnik zalany Motulem 7100, więc tym czerwonym syntetykiem, to też myślę, że bardzo fajna informacja. No i powiem Wam szczerze, naprawdę mega fajny, fajny motocykl. Dla kogoś, kto zaczyna przygodę, myślę, że nic więcej nie trzeba. 30 koni, można się dużo nauczyć. Motocykl jest lekki, zwinny. Myślę, że tutaj też kobiety mogłyby się z takim motocyklem bardzo polubić. No i co? Fajnie takie coś w garażu mieć, coś innego, coś się dzieje. Teraz wszyscy lubią takie trochę inne wersje kolorystyczne. Tym bardziej, że Kawasaki wraca do tych starych legend, do tych zestawień kolorystycznych takich mocno jaskrawych, gdzie się dzieje troszeczkę więcej. Zobaczcie sami, że teraz te Kawasaki wypuszcza coraz to taki bardziej retro styl, więc to też myślę, że jest spoko opcja. No i motocykl w ogóle z przebiegiem, słuchajcie, 38 800, 100% oryginalnego nalotu, co myślę, że jak na motocykl no 14-letni to jest naprawdę fajny wynik. Uważam, że hen, hen daleka droga do jakichkolwiek tutaj dużych serwisów. Myślę, że drugie tyle, jak nie trzy razy tyle ta jednostka silnikowa nie jest w stanie zrobić. No i co? Wiedza w pigułce, słuchajcie. Do motocykla oczywiście robimy kompletną dokumentację do rejestracji, czyli wy po zakupie idziecie prosto do wydziału go rejestrować, ubezpieczać. Koszt rejestracji dla Was całkowity to jest całe 120 zł. Od ręki wtedy dostaniecie Polskie tablice rejestracyjne, po wyjściu z wydziału robicie ubezpieczenie i koniec. Żadnej akcyzy, recyklingu, cła skarbówki już do motocykla nie ma, nie płacicie, więc tutaj też myślę, że to jest spoko opcja. No i co? Można też motocykl kupić na raty. Jeżeli macie tego pytania, dzwońcie, pytajcie, przekryjemy Was dalej, na pewno pomożemy Wam, żeby to załatwić. No i co? Zapraszam Was serdecznie do nas, do Żardowa. Jaśminowa 20, Żardów, MotoRW, wpadajcie, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli usiąść sobie na tą ninję, przymierzyć się do niej, przejechać się nawet nią, więc wcale też tego nie zabraniamy, a wręcz przeciwnie, namawiamy, żeby się takim motocyklem karnąć. Uważam, że wszyscy ci, którzy już zasmakowali większego motocykla, no z taką ninją, no można się z nią polubić. Oczywiście 30 koni to nie jest dużo, dla tych, którzy już jeżdżą na dużych motocyklach, no to na pewno nie zrobi wrażenia, ale ten motocykl jest tak niesamowicie lekki i tak się fajnie go prowadzi, że uważam, że takie, no, czasem większa frajda jest z wykorzystania w 100% potencjału takiego 300-konnego motocykla, no niż jechanie na pół gwizdka motocyklem, który ma już zdrowo powyżej 100 koni. Naprawdę polecam wszystkim spróbować liznąć tego tematu na torze, naprawdę rewelacyjne wrażenia. No i co, no chyba tutaj nie ma co przedłużać. Przykręcam kluczyk, czerwony guzik w dół, klikamy sobie zapłon, oczywiście motocykl na wtrysku, więc tutaj nie ma żadnego, nie wiem, ssania, niczego. To seryjny tłumik, więc tutaj też całkiem fajnie to brzmi. Dwucylindrowa jednostka. No fajny to jest motocykl, trzeba przyznać. Mi się bardzo podoba. Jeżeli chcielibyście mieć to cacko u siebie pod domem, to łapcie za telefon, jestem po drugiej stronie. Umawiajcie się, wbijajcie, zrobicie jazdę próbną, jak najbardziej jesteście mile widziani. Przypominam Wam, że możecie też zamówić sobie u nas transport tego motocykla, oczywiście zarówno jak i po Waszych oględzinach u nas na miejscu, ale też nie musicie wcale do nas przyjeżdżać. Możecie do nas zadzwonić i powiedzieć: siemanko Rafał, widziałem fajną Kawasaki wystawiłeś, ile kosztuje koszt transportu tego motocykla do mojej miejscowości? No i my Ci tak na dobrą sprawę możemy wycenić transport tej Kawasaki pod Twój dom. Jeżeli Tobie ta kwota będzie pasowała, to tak na dobrą sprawę z góry płacisz tylko i wyłącznie za sam koszt transportu. My do Ciebie przyjeżdżamy z motocyklem i z kompletem dokumentów. Ty sobie go sprawdzasz, oglądasz, testujesz na miejscu siebie pod domem. Jeżeli on Ci się podoba i chcesz go wziąć, to dopiero wtedy za niego płacisz. Więc myślę, że to jest całkiem fajna opcja w obie strony, czyli tak na dobrą sprawę ty sobie możesz zamówić oględziny motocykla pod swoim domem. Myślę, że to też nas fajnie obliguje do tego, żeby Wam wozić fajne motocykle, no, które fajnie się będą prezentowały i za które nie będziemy się wstydzić. Myślę, że ten egzemplarz taki właśnie jest. No i co? Łapcie ode mnie, że tak powiem, rekomendacje. Widzimy się na kolejnej prezentacji. Myślę, że już niedługo ten motocykl pojawi się u któregoś z Was w garażu. Lewa w górę, kochani. Trzymajcie się ciepło. Siemanko. Hej!